Dzień dobry moi kochani, witam Was na horoskopie weekendowym. Weekend od 6 do 8 lutego. Co czeka nas? Za chwilkę przypowiem Wam, co mówią anioły o tym weekendzie, co opowiadają, do kogo z Was przemawiają. Pamiętajcie, aby łapać swoje przekazy, bo nie każdy jeden przekaz rezonuje z każdym. Natomiast moją intencją jest, żeby każdy znalazł tutaj wiadomość dla siebie. Dziękuję wszystkim subskrybującym na początku. Dziękuję wspierającym. Łączyłam się wczoraj z moimi wspierającymi na pierwszym live'ie, więc zapraszam Was do kanału wsparcia. Dołączacie od 9,99. Łączymy się 2 razy w tygodniu na live'ach, na kawce omawiając pytania Wasze i na tarocie, więc 2 razy można skorzystać z super live'ów. Codziennie praktycznie są przekazy dla Was dodatkowe. Zapraszam gorąco, pod spodem w opisie filmu macie link. I oczywiście zapraszam Was do zakupu mojego pierwszego e-booka Astrokalendarz. W Astrokalendarzu znajdziecie astrologię na cały rok, każdy miesiąc rozpisany, każdy tranzyt ważny wzięty pod uwagę, zaćmienia, nowie, pełnie, jak wykorzystać, jak pracować, co robić, czego nie robić, kiedy zakładać biznes, kiedy ofertować, kiedy rekrutować, kiedy się uwalniać. Znajdziecie tam również rytuały na każdą pełnię i nów, więc po 2 rytuały 2 razy w miesiącu macie piękne do wykonania. To jest tak naprawdę książka do pracy. Jest w formie online, w formie PDF, w wersji na komputer oraz na telefon. Do tego e-booka tam macie wiedzę o muzykoterapii, jak się leczyć dźwiękiem, na czym polega muzykoterapia. Macie świece, rytuały, macie dni dobrane, macie archaniołów dobranych. Prawie 200 stron, ale nie dało się krócej. Tej wiedzy jest bardzo dużo. Macie również rozpisane każdy znak zodiaku, jaki ma korzystny kolor, jaki ma korzystny kryształ, jakiego ma anioła. Szereg wiadomości, moi kochani. Kwota 59 zł. Kupujemy poprzez wirtualną kawę, klikamy w link, wpisujemy kwotę, tytuł e-book i dostajecie e-book oraz 6 dodatkowych webinarów. Channeling, odblokowanie czakry trzeciego oka, intuicja, oczyszczanie jajkiem, webinar dla dusz obudzonych, niespodzianka. Kolejnym webinarem jest rytuał odcinania pecha, niepowodzenia, złej karmy finansowej, a kolejnym rytuałem jest rytuał uwalniania serca. Przepiękny rytuał, rytuał, który jest w e-booku, więc ja również łączę się z Wami, kiedy kupicie ten e-book i dostajecie rytuały w postaci wideowlogów. Polecam Wam gorąco z całego serca. Całe serce w ten produkt włożyłam. Dostaję przepiękne feedbacki, są już osoby, które przeczytały, więc jestem ogromnie wdzięczna. Kochani, przechodzimy teraz do kart. Powiem jeszcze o czytaniach prywatnych. Jeżeli chodzi o sesję ze mną, mamy 3 terminy na piątek, sobotę i niedzielę. Nie mam możliwości wzięcia więcej terminów na ten weekend, ponieważ nagrywam jeszcze czytania dla Was, które zamówiliście, swoje roczne rozkłady, rozkłady karmiczne, dużo tej karmy. Ja widziałam po horoskopie lutowym. Karma, karma, karma. Też stworzę dla Was specjalne czytanie, jeżeli chodzi o karmę tutaj publiczne, żeby każdy z Was miał możliwość zobaczenia i zadania sobie też pytania o swoją karmę. Zaczynamy ten weekend od Archanioła Gabriela. Ktoś dostaje na pewno dobre wiadomości, dobre pismo, dobrą informację, coś dobrego się zadziewa. Jest tu też piękny diament, który trzyma anioł w dłoni. Kreatywność. Mieńcie się diamentowym światłem. Może i ktoś dostanie jakąś błyskotkę. Pięknie, no to by było super pokazane. Kryształem na ten weekend jest ametyst. No i ten przekaz jest też bardzo ładny. Ujawnienie i pokazanie swojego prawdziwego ja. Kto nie pokazuje się tak 100% do końca, kto nie pokazuje swojej prawdziwej twarzy, a mógłby na tym dużo zyskać. Ametyst, oczyszczanie. Archanioł Rafał mówi o zdrowiu, więc polepszenie zdrowia dla jednych. Sama sobie bym tego życzyła i przyjmuję jak najbardziej Archanioła Rafała do siebie jako moje przesłanie, ponieważ potrzebuję tego przy ostrym zapaleniu oskrzeli, które niestety mi towarzyszy. Anioł Uzdrowiciel jest z Wami. Ja pracuję z Archaniołem Rafałem, będę też robiła rytuał uzdrawiania, który będzie dostępny w weekend, ale to jest niespodzianka. Celest mówi o przeprowadzce, zmianie miejsca zamieszkania, zmianie pracy, a dla jednych to jest nawet zmiana piętra w budynku, w którym pracujecie, zmiany w biurze, w strukturze dla kogoś też. Zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego miejsca albo rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda Ci pozytywnej, nowej energii. Gratulacje, gratulacje. Dużo mądrości trzeba będzie w ten weekend. Może sowa dla kogoś ma znaczenie, może przyśnić się komuś sowa, może sowa też gdzieś tutaj być jako taka mądrość pokazana życiowa. Często było omawiane, że jak się sowa pojawia, to trzeba buty przekręcić na drugą stronę, bo to nie wiadomo, do czyich drzwi zapukam. Wiecie, jak to jest, kochani. Czakra ucha. Słuchajcie. A może i ktoś usłyszy dźwięk sowy i coś się w nim obudzi. Do kogoś mogło być to jednego. Zauważ przesłania, które pojawiają się w postaci dźwięków, muzyki i słów. Zarówno ze źródeł zewnętrznych, jak i z wnętrza Twojego umysłu, a może serca. Te przesłania są prawdziwymi odpowiedziami na Twoje pytania. Słuchajcie. Czasami najgłośniej słyszy się w ciszy.
Archanioł Daniel mówi o poprawie relacji w małżeństwie. Tu jest u kogoś problem w małżeństwie z szacunkiem. Za coś, co się wydarzyło, albo po prostu z szacunkiem. Jedno z małżonków nie ma szacunku do drugiego. Może imię Daniel coś Wam mówi. Może się podnosicie po czymś, albo może ktoś na czytaniu prywatnym widział tego anioła i z nim zarezonował. Myślę, że tak. Nie wiem, dla kogo to było, ale myślę, że to jest na tak i myślę, że to nie jest w Polsce. Kogo ja tutaj wyczułam, kochani? Szacunek do samego siebie. Ogromnie, ogromnie ważny. Za dużo ktoś dźwiga, za dużo ktoś dźwiga na swoich barkach. A dzieci jeszcze szacunku nie mają i partner. Nie wiem, do kogo to było. Serena, bardzo dobry anioł, który zwiastuje poprawę sytuacji finansowej. Do kogoś nadciągają pieniądze. Jestem aniołem obfitości. Otrzymasz pieniądze, których potrzebujesz. Sposób, w jaki się to stanie, znajduje się w rękach Boga. Miej wiarę. W e-booku też mamy rytuały finansowe, które będziemy robili na Nów Księżyca w Wodniku. Moi drodzy, przechodzimy teraz do kart Tarota. Weekend zaczynamy w karcie Króla Pentakli i Królowej Kielichów. Może być mężczyzna, byk, panna, koziorożec i kobieta, rak, rybki, skorpion. To dla Was, kochani, na pewno. W ten weekend będzie panowała energia stabilności, bezpieczeństwa i spełnienia materialnego. Król Pentakli mówi o finansach. To jest dotyk Midasa. Czego nie dotknie król Midas, zamienia w złoto, więc byczki, panny, koziorożce, mężczyźni, świetny tydzień i oczywiście trygon wody. Wspaniale. Weekend zaczynacie poczuciem takiej kontroli nad sytuacją, takiej silnej pozycji, uporządkowania spraw finansowych, zawodowych, ale też u kogoś porządkują się sprawy emocjonalne. Łapcie swoje przekazy, kochani. Możecie mieć słońce, ale też na przykład księżyc czy ascendent w tych znakach i czujecie, że to jest dla Was. Te karty pokazują, że możecie osiągnąć wszystko, czego potrzebujecie, nawet jeżeli czasami w to wątpicie, bo ta królowa kielichów tak czasami w to wątpi, ona czuje, ale wątpi. Natomiast rybka mówi, ja wierzę. Rybka to na pewno. Więc kochani, możliwe, że ktoś o stabilnej energii, jakiś mężczyzna ziemski pojawi się ze wsparciem. Dla kogo z Was to jest? Byk, panna, koziorożec, mężczyzna pomoże. Kobieta uczuciowo też. Królowa kielichów to są emocje, to jest intuicja, połączenie ze sobą. Więc Wasze serce się otwiera. To jest dzień, ja bym powiedziała piątek, takiej łagodności, takich intuicyjnych przebłysków, potrzebu zadbania o siebie, ale też możecie czuć tęsknotę i nadwrażliwość, bo to jest królowa kielichów. Inni mogą czuć potrzebę czułości, okazania uczucia. Kto z Was tego potrzebuje, moi kochani? Do kogo to było?
Macie pragnienie rozmowy z kimś ważnym. To też jest super czas na wykorzystanie tego weekendu na medytację, na twórczość na przykład. No później już nie jest tak super, przechodzimy do dziesiątki buław, a to jest energia przeciążenia, więc albo w środku weekendu możecie czuć przeciążenie, niektórzy presję, niektórzy zmęczenie. Natomiast możecie odczuć, że ciągniecie wszystko sami, że obowiązki Was przytłaczają, że partner, partnerka, dzieci Wam nie pomagają. Kto to miał usłyszeć? Słuchajcie, przede wszystkim jako rada to nie noście cudzych problemów i zatrzymajcie się na chwilę. Piękny, piękny cesarz. No, cesarz to jest mężczyzna baran, może mówić o mężczyźnie stabilnym, ugruntowanym, przywódcy. Ważny kontrakt biznesowy, pojawia się ważny klient, kontrahent. Natomiast cesarz też mówi o tym, że mogę zrobić więcej, jestem w stanie wyznaczyć sobie granice. No chyba że ktoś jest bardzo przeciążona, kobieta, mężczyzną, który cały czas dąży do przodu, cały czas jest na niego, cały czas jest wszystko dla niego, do niego. A ona przeciążona wszystko dźwiga na własnych barkach. Dosłownie może dźwiga. Mamy też kartę kapłanki, co znowu podkreśla rybka. Albo czytanie prywatne. Też zapraszam Was w ten weekend. W ten weekend w piątek 2 terminy, w sobotę 2 terminy i w niedzielę 1 termin wolny. Tak to wygląda na nadchodzący weekend. Jeżeli chcecie, zapraszam do kontaktu adresem e-mail. Kto pierwszy, ten lepszy. Też ja czułam mocne właśnie przeciążenie plus problemy zdrowotne, więc tutaj powiedziałam, mamy określone terminy, określoną liczbę osób i jeżeli macie życzenie, zapraszam, jeżeli nie, to wtedy od poniedziałku. Nie śpieszcie się. Nie śpieszcie się z podejmowaniem decyzji a w ten weekend, no chyba że macie jakieś ważne kontrakty i jesteście baranem, lwem lub strzelcem. Wy idziecie jak burza, wy idziecie po swoje. To zdecydowanie, zwłaszcza zawodowo, macie taki przypływ poczucia sprawczości, potraficie coś zrobić. No, kochani, no, jeżeli bym powiedziała ten weekend tak naprawdę, to jest weekend ambicji. Dlaczego tydzień? Ktoś nie zrobił czegoś w ciągu tygodnia, co założył i myśli sobie, że już tego nie osiągnie, a w weekend zrobi wszystko to, co w tygodniu miał zrobić. Wszystko nadrobi. Te osoby, co były przeciążone, te osoby, które były zmęczone. To dla Was, kochani. To dla Was. Kochani, no też mamy dwójkę mieczy. Nie widzicie jakiegoś rozwiązania. A rozwiązanie na tacy podane. Nie widzicie jakiegoś wyjścia. Trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Za dużo myślicie, za dużo analizujecie. Myśli się kłębią, nie możecie znaleźć rozwiązania. Rozwiązanie jest w Was, bo obok jest ta kapłanka. Więc też możecie mieć sen, który Was gdzieś popchnie do tego, żeby to rozwiązanie znaleźć. Przeczucie, poczucie. Ja miałam takie coś, nie wiedziałam, jaką lekcję mam przerobić z pewną osobą.
I prosiłam o znaki, prosiłam o przeczucia w tej kapłance. Robiłam chyba 3 dni rytuały na channeling, otwarcie czakry trzeciego oka, szyszynki. Zapraszam Was, kochani, ponieważ do e-booka astrokalendarza dostajecie również te rytuały nagrane. To są wideo rytuały. Ja robię przy Was, jedziemy razem na zakupy. I w tym channelingu osoba, z którą nie miałam pojęcia, dlaczego przerabiamy pewne rzeczy, pokazało mi się słowo harakiri już wcześniej, jak ta osoba pojawiła się w moim życiu. Natomiast teraz, jak spotkałam się z nią przez przypadek, właśnie padło to słowo z jej ust, więc ja miałam potwierdzone niemalże jak na tacy, tak, że to mamy do przerobienia. A lekcja jest ciężka, ale to opowiem wszystkim tym Wam na kanale Wsparcia, z którymi też, kochani, łączymy się w ten weekend na live i to będzie weekend z Waszymi pytaniami na kanale Wsparcia. Tak więc zapraszam Was, moi wspierający, i zapraszam Was do dołączenia do kanału Wsparcia. Dołączacie od 99,99. Zobaczcie, coś mi ta czakra gardła szwankuje. Chyba chryzokole muszę wziąć w dłoń. Stawiajcie sobie cele, stawiajcie granice. Baran, lew, strzelec, mężczyzna, znowu pokazany, plany, planowanie, wspólne planowanie. Może być bardzo korzystny człowiek biznesowy dla Was. Człowiek obcokrajowiec ze świata również do kogoś się może odezwać. Może napisać, może być kontakt, możecie i na aplikacji jakiejś randkowej. Człowiek z zagranicy, obcego pochodzenia, nie Polak, mieszkający, robi jakieś bardzo ważne plany, a Wy myśleliście może, że to jest nie na poważnie. Nie wiem, do kogo to miało trafić, do kogoś na pewno to miało trafić. Jeżeli nie znaleźliście tutaj wiadomości dla siebie w tym rozkładzie, to ja przygotowałam jeszcze jeden, bo stwierdziłam, że w ten weekend potrzeba jest więcej wiadomości. Jeżeli nie odnaleźliście siebie w poprzednim rozkładzie, być może ten rozkład jest dla Was. Ja bym widziała ten weekend w miłości. Tak, jeżeli chodzi o singli, w sferze miłosnej może nastąpić mocne zakończenie, czyli coś, co było budowane na niesolidnej podstawie, musi opaść i tu jest odejście, rozejście. Może być osoba świeżo poznana, może być osoba poznana na imprezie, może być osoba poznana przez kogoś. Fajnie się zapowiadało, ale się rozmyło. Może też być to stała relacja pokazana w kochankach, która się kończy i jest odejście od osób, które nie służą, odejście od sytuacji, które nie służą, zamknięcie drzwi. Otworzy się przed Wami nowa ścieżka, tylko jeżeli postanowicie odejść i pozwolicie sobie być wolną, wolnym, bez resztek przeszłości. Co Wam to mówi, moi kochani? Bo tutaj no, od czegoś czy od kogoś odchodzicie. Jeżeli ktoś miał nałóg, również może być też pokazane zerwanie nałogu. Co super jest zaplanować z astrokalendarzem, ponieważ tam mamy właśnie takie daty opisane, kiedy warto z czymś kończyć, kiedy warto kończyć relacje. Zaćmienia są takimi tranzytami, a w lutym czeka nas zaćmienie, więc ja będę też robiła intencję odcięcia karmy związku na zaćmienie, więc jeżeli kupicie e-book, też dostaniecie webinar w postaci filmu. Będziemy sobie robili razem na każdy tranzyt.
I jeżeli potrzebujecie, moi drodzy, i chcecie rytuału uwolnienia serca, bo tu ktoś potrzebuje uwolnić swoje serce, napiszcie do mnie maila. Wyślę Wam rytuał w postaci webinaru, bo tutaj jest silna potrzeba. Ktoś tego mocno, bardzo mocno potrzebuje. Też ktoś, kto był w relacji, która opierała się na finansach, która opierała się na bezpieczeństwie materialnym, też coś runie. Możecie mieć przesłanie, jakiś list, jakąś wiadomość, taką, która Was mocno zaskoczy w ten weekend. Paź mieczy mówi, przynoszę Ci informacje, które trudno zdobyć, ale jakoś docierają. Może ktoś się pomylić, wysłać SMS-a, może telefon komuś zadzwonić, możecie włączyć przez przypadek telefon w kieszeni. Wszystko też traktujcie jako znaki. To, co ma do Was dotrzeć, to dotrze. Ja kiedyś miałam przypadek, w którym wyszłam na randkę z mężczyzną, gdzie telefon sam wykręcił numer SOS w torebce. Pierwszy raz miałam taką sytuację. I o tyle było to bardzo niepokojące, że jak powiedziałam sobie, że zwrócę uwagę i jeszcze jedną szansę dam, to taka sama sytuacja się wydarzyła i również z tym SOS, więc ja absolutnie natychmiast zablokowałam tą relację. Ktoś powinien był to usłyszeć. Czerwone flagi były od początku. No kochani, do kogo to było? Wszystko było widać, może ktoś miał skłonności do balowania, zabawy, imprezowania. Widać było na początku, że to nie jest dusza na związek, ale ktoś jednak postanowił wejść w relację. Mogą się walić nawet dziesięcioletnie tematy. Natomiast co dobrego? Jest pokazany głupiec, jest pokazana karta kochanków, no nowa relacja, świeża relacja. Albo wy postanawiacie w tej relacji postawić na siebie. Wreszcie, nareszcie, od początku, tak? Odrzucić złamane serce, odejść od tematów melodramatycznych. Bawić się, świętować, celebrować. Ktoś Was gdzieś zaprasza, goście przyjeżdżają. Tutaj bym widziała. Zresztą w ogóle jest dobra energia dla stałych związków, dla małżeństw. Dla singli widzicie tak niekoniecznie, bo jeżeli chodzi o stałe relacje, no to ja bym tutaj powiedziała, że macie stabilność, macie bezpieczeństwo, macie też tą trójkę kielichów, wspólne świętowanie. Kochankowie też mówią o powrocie do zdrowia po chorobie. Kto z Was zdrowieje? Ja dostałam dzisiaj informację o tym, że mam ostre zapalenie oskrzeli, więc też niestety, ale no niestety, ale tutaj u mnie mam nadzieję, że to będzie do mnie wyjście takie właśnie, jeżeli chodzi o wyjście ze gorszego stanu zdrowia. Też poczułam, że tu jest jakieś przesłanie dla kogoś na emeryturze. Może się pojawić, osoby, które są na emeryturze, mogą się zaangażować w jakąś relację. Takie przesłanie miałam. Więc wreszcie odejście od bycia samemu, samej. I tu może być ktoś pokazany taki, no, z pięknym domem, ja bym powiedziała.
Jeżeli chodzi o pracę, to ja bym tu widziała koniec jakichś projektów, moi kochani, odejście od kogoś trudnego, koniec ciężkich relacji z szefem, szefową. No i może też być podjęcie nowej umowy, może być postanowienie zmiany miejsca pracy i dostajecie wiadomość o nowej umowie, gdzie składaliście CV. No tego Wam życzę, będzie po prostu cudownie, jeżeli tak będzie. No to są nowe możliwości zawodowe, pracowe, tak? To, co trudne, odchodzi. Zaczynacie odzyskiwać stabilność na tematach zawodowych i tak powolutku, ale do przodu ruszacie. Moi drodzy, ostatnia już anielska odpowiedź rozłożę dla Was. Na kanale Wsparcia również pojawi się dzisiaj anielska odpowiedź na weekend dla moich wspierających. Natomiast tutaj moje wszystkie dusze, które mnie tutaj obserwują, subskrybują. Jeżeli nie subskrybujecie, włączcie dzwoneczek. Będziecie powiadomieni o transmisjach live, które będziemy prowadzić. Wrócę do nich, jak tylko odzyskam zdrówko. Więc teraz karta 1, 2 czy 3. Jedyneczka już się pokazała. To chyba dla mnie. Dwójeczka, dwójeczka. Dla kogo dwójeczka? I karta numer 3. I karta numer 3. U mnie jedynka to jest temat romantyczny, a dwójka to praca. Możecie też tak sobie na intencje podzielić. Zastopujcie, jeżeli nie macie intencji. A ja przechodzę już do odpowiedzi od aniołów. Jedynka. Co nam mówi? No, przebaczenie. Kto i komu tutaj za co musi wybaczyć? Trzeba się zastanowić. Dwójka to dobrobyt. No, cudownie. Cudownie. Obfitość finansowa. Natomiast trójka Wam mówi, wybierzcie nowy kierunek. Życzę Wam cudownego, wspaniałego weekendu, moi drodzy. Dużo zabawy, tak jak w tej trójce kielichów, celebracji. Zapraszam Was do zakupienia astrokalendarza. 59 zł dostajecie teraz aż 5 czy 6, nie pamiętam nawet webinarów, ale chyba 6 webinarów wideo. Zachęcam, ściskam Was mocno i do zobaczenia na czytaniach prywatnych.